Księgowania. Aby zaksięgować nową operację gospodarczą, należy skorzystać z menu Księga, Miesiące. Tutaj na wyświetlonej liście miesięcy wybieramy miesiąc operacji gospodarczej, następnie opcja Księgowania, Przygotowane, Dodaj. Tutaj określamy dzień z daty operacji gospodarczej, numer dowodu księgowego, tytuł operacji gospodarczej, opcjonalnie jej symbol. Następnie klikamy klawisz Dodaj. Wpisując początek numeru konta księgowego i korzystając z klawisza F trzy, możemy wybrać odpowiednie konto z planu. Będąc w jednym z pól z kwotami, możemy automatycznie przejść do ewidencji zakupu bądź ewidencji sprzedaży. Uzupełniamy dane nabywcy. Możemy również pobrać go z listy. Zatwierdzamy wpis do ewidencji sprzedaży oraz zatwierdzamy pozycję księgowania. Dla ostatniej pozycji możemy skorzystać z opcji Bilansuj na plus bądź bilansuj na minus.
W ten sposób dodane księgowanie jest zapisane w księgowaniach przygotowanych. Aby zostało one zapisane w księdze głównej, należy przepisać je do księgowań dokonanych. Uwaga, w księgowaniach dokonanych nie można dokonywać już żadnych zmian. Można tylko przeglądać dodane wcześniej operacje.